Raport z Kijowa.
478 dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę, inwazji na pełną skalę. Wita się Paweł Bobołowicz, audycję realizuje Szymon Dąbrowski. Mimo braku nowych doniesień o wyzwolonych miejscowościach, siły zbrojne Ukrainy kontynuują ofensywę w różnych kierunkach. Poinformowała o tym wiceminister obrony Ukrainy Hanna Malar. Według niej zarówno na kierunku bachmuckim, jak i na kierunku berdiańskim, mariupolskim armia ukraińska przesunęła się do przodu około kilometra. Do lipca partnerzy Ukrainy planują zatwierdzić program szkolenia ukraińskich pilotów, inżynierów i techników na myśliwcach F-16. Samo szkolenie odbędzie się w specjalnie utworzonym ośrodku w jednym z krajów europejskich. Zapowiedział to minister obrony Ukrainy Oleksij Reznikow po spotkaniu grupy Ramstein i Komisji Ukraina-NATO. Ptasia koalicja się utworzyła, powiedział ukraiński minister obrony. Wielka Brytania, Dania, Holandia i Stany Zjednoczone zapowiedziały, że dostarczą Ukrainie setki pocisków do systemów obrony powietrznej i same systemy. Wynika to ze wspólnego oświadczenia resortów obrony obu krajów. Dostawa sprzętu już się rozpoczęła i powinna zakończyć w ciągu kilku tygodni, a Hiszpania wyśle Ukrainie 20 pojazdów opancerzonych i 4 czołgi Leopard 2, a także zapewni szpital wojskowy. Parlament Europejski wezwał NATO do zaproszenia Ukrainy do sojuszu. Posłowie głosowali za przyjęciem stosownej uchwały i stwierdzili, że spodziewają się, że proces akcesji rozpocznie się po zakończeniu wojny i zakończy się jak najszybciej. Dziś w Kijowie przebywa delegacja krajów afrykańskich. Przewodniczą jej prezydenci Republiki Południowej Afryki i Senegalu. W skład koalicji wchodzą także przywódcy kilku innych państw afrykańskich oraz premier Egiptu. Afrykańscy liderzy przedstawią Wołodymyrowi Zełenskiemu swoją wizję pokojowego rozwiązania wojny. Jak donosi Reuters, opracowali oni środki zaufania dla zawieszenia broni między Moskwą a Kijowem. Jutro szefowie państw afrykańskich spotkają się z Władimirem Putinem. A my się łączymy z Kijowem, gdzie jest tradycyjnie Dmytro Antoniuk. Dzień dobry, Dmytrze.
Dzień dobry, Pawle, witam Państwa serdecznie.
Dmytrze, zacznijmy od tej sytuacji na froncie. Te informacje o tym, że front się przesuwa, ale jednocześnie nie wiadomo o ile, nie wiadomo o kolejnych miejscowościach wyzwolonych. Jednocześnie informacje, które pojawiają się w mediach o stratach ukraińskiej armii. Nie brzmi to dobrze. Czy to oznacza, że rzeczywiście dzieje się coś złego, czy po prostu mamy zbyt rozbudowane oczekiwania i ulegamy też pewnej takiej negatywnej wizji, za którą może stać Federacja Rosyjska?
Ja myślę, że po prostu tam na froncie, na południowym froncie Rosja stworzyła całą systemę okopów taką potężną, okopów i też pól minnych z minami, że po prostu to przekroczyć jest bardzo ciężko. Ale z innej strony jeszcze nie ma takiego wrażenia, że Ukraina wykorzystuje teraz w tej ofensywie wszystko, co ona ma. W ogóle była informacja o tym, że wczoraj była ta informacja o tym, że na tym południowym froncie Ukraina wykorzystuje 3 z 12 brygad, które były specjalnie przygotowani, wyszkoleni też za granicą akurat dla tej wielkiej ofensywy, czyli 3 z 12. Oprócz tego akurat teraz przed raportem oglądałem filmik z południowego też frontu, gdzie widać, jak wykorzystują specjalne systemy amerykańskie dla rozminowywania pól, tak, żeby po prostu był szlak dla sprzętu, dla techniki, dla piechoty naszej iść dalej. Po prostu uderza jeden pocisk specjalny i wokół po prostu wybucha wszystko. Niesamowity widok tak naprawdę. I w taki sposób też rozminowywane są szlaki dla przesunięcia, kolejnego przesunięcia naszych wojsk, naszych żołnierzy tam dalej, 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 dalej. No tak, nie ma teraz na razie jeszcze informacji o tym. I warto też zaznaczyć, że teraz Ukraina nie wykorzystuje to wszystko, co ona ma, ale po przeciwnej stronie jednak widać, że Rosja już więcej, więcej, więcej tam rzuca swoich wojsk i sprzętu, żeby jednak nie dać nam iść dalej. I z jednej strony to oczywiście jest kiepsko i ciężko dla naszych żołnierzy tam przełamać taki opór, ale z innej strony to jest dobre, bo my możemy zniszczyć jak najwięcej tego sprzętu, ale w tym nam stawia czoło też Rosja z tymi specjalnymi środkami w walki przeciw radiowej, tak? Czyli oni psują nam łączność, oni nie dają nam swoimi specjalnymi środkami, nie dają nam nie dają nam po prostu zniszczyć sprzęt tak jak trzeba. I to jest też problem i to jest jeden z wielu problemów, z którymi my mamy do czynienia. No ale dzisiaj w nocy doszło też do walki, do boju w Nowej Kachowce. I ja podejrzewam, że to była po prostu operacja z żołnierzy sił specjalnych operacji ukraińskich, którzy tam wysadzili się łodziami w Nowej Kachowce. Słychać było dużo strzelaniny. Też oglądałem jeden z takich filmików i no, to też świadczy, że ten kierunek uderzenia ukraińskiego też jest bardzo perspektywny moim zdaniem i bardzo ciekawy. Ale jeszcze kolejna informacja z tego akurat kierunku, z zatopionego wielkiego ługu, tak, tam z Chersońszczyzny, gdzie po tym, jak została zniszczona tama, akurat żołnierze Sił Specjalnych Operacji Ukraińskich uratowali 5 rosyjskich żołnierzy, którzy po prostu stali po gardło w wodzie, jeden siedział na drzewie. Ich uratowano. Wzięto oczywiście do niewoli, ale kiedy to było robione, to wróg otworzył ogień jak po naszych żołnierzach, tak i po swoich. Ale udało się stąd wydostać się bez strat i wziąć do niewoli pięcioro, i wziąć do niewoli, ale jednocześnie ich uratować, 5 Rosjan.
To też wielki kontrast z tym zachowaniem rosyjskim i jak działa armia rosyjska na tych terenach, które są zalane, gdzie strzelają do ekip ratujących ludzi, a tutaj ukraińscy żołnierze, którzy ratują wroga i no oczywiście, że trafią oni do niewoli, ale jednak to akt humanitarny. Daria Hordyjko przypomina jednocześnie informację ze sztabu generalnego Ukrainy, że siły ukraińskie nie utraciły ani jednej pozycji. To też jest ważne, bo nawet w ubiegłym roku, gdy trwała przecież ofensywa, to też nie była taka prosta sprawa, bo chociaż na tym odcinku charkowskim Ukraina posuwała się do przodu, to nie do końca tak samo wyglądało to w innych miejscach i dochodziło do tych przesunięć linii frontu na niekorzyść też Ukrainy. Teraz taka sytuacja nie ma miejsca. Można więc zatem powiedzieć, że może nie ma spektakularnych sukcesów, ale jednak Udaje się utrzymać pozycję, no i prawdopodobnie rzeczywiście przesuwać też część pozycji do przodu. W Dmytrze wśród tych informacji z ostatniej doby zaskakująca informacja dotycząca sytuacji żołnierzy ukraińskich, którzy znaleźli się na terenie Węgier.
Tak, to w ogóle jest bardzo dziwna sytuacja, szczerze mówiąc, zastępca, wicepremier Węgier powiedział o tym, że on ma umowę i dogadał się z rosyjską cerkwią prawosławną o tym, żeby 11 ukraińskich żołnierzy pochodzenia węgierskiego z Zakarpacia z pomocą rosyjskiej cerkwi prawosławnej byli oddani Węgrom. No, bardzo, bardzo dziwna sytuacja i wicepremier Węgier też zachęcał nas, żeby my podziękowali rosyjskiej cerkwi prawosławnej za taki gest. No, ale najpierw ta informacja była już ponad chyba tydzień temu zjawiła się, a dalej nie było w ogóle nic słychać o tych naszych obywatelach, o tych naszych żołnierzach. I dopiero teraz widzimy informację o tym, że nareszcie rząd ukraiński zna imiona, nazwiska tych Ukraińców, które no, są niby wyzwoleni z niewoli rosyjskiej, tak? Ale tak do dziś nie trafili do swojego domu. Czyli oni przebywają teraz na terenie Węgier. No i to taka sytuacja bardzo dziwna. No oczywiście ona jest związana z zachowaniem rządu premiera Węgier i jego prorosyjskim zachowaniem.
Też na pewno bardzo interesująca sprawa i ona już się pojawiła w ukraińskich komunikatach. Jak ci żołnierze na Węgry dotarli? Jakim szlakiem? W jaki sposób zostali tam przewiezieni? Przez które państwa trafili na Węgry? Jak odbyło się to przerzucenie? To też jest rzecz, która może doprowadzić do wielu dosyć skomplikowanych pytań w przestrzeni międzynarodowej. Dmytrze, dostałem od ciebie informację lakoniczną. Naddniestrze.
Naddniestrze napisałem w naszym tym wewnętrznym czacie, dlatego że ja po prostu marzę o tym, że teraz moim zdaniem, być może mylnym, jest po prostu jest szansa akurat wyzwolić Naddniestrze spod okupacji rosyjskiej i pozbyć się nareszcie tego problemu, który trwa już ponad 30, no około 30 lat. Teraz, jeżeli by Ukraina uderzyła łącznie z Mołdawią i deokupowała swoje tereny, no to po prostu byłaby rewelacja i Moskwa nie znałaby po prostu, jak na to reagować. A tam znajduje się kilkatysięczny korpus Rosjan, który też, jeżeli by oni trafili do ukraińskiej niewoli, no to po prostu byłoby potężna szansa na wymianę wszystkich naszych jeńców wojskowych, które przebywają teraz w Rosji. Przypominam Państwu, że nadal jeszcze w Rosji przebywają około ponad 2000 naszych obrońców tylko Mariupola, którzy poddali się pamiętając obiecanki rosyjskie, że ich być może wymienią. A teraz też wczoraj była informacja kolejna o tym, że teraz niektórzy z tych obrońców Mariupola Azowstali, w tym kobiety, które gotowali po prostu jedzenie w jednostce Azow, ich teraz poddają sądowi. Oni są w sądzie teraz rosyjskim i jest zagrożenie dla nich, że oni dostaną po 15 i więcej lat więzienia rosyjskiego.
To może uzupełnię jeszcze kwestię dotyczącą Naddniestrza. Ten temat pojawił się w tej przestrzeni politycznej i przestrzeni też informacyjnej Ukrainy. Władze Ukrainy stwierdziły, że oczywiście nie ma możliwości o żadnej interwencji ukraińskiej bez zgody Mołdawii czy bez działań Mołdawii. Być może Mołdawia jednak obawia się tego typu działań, bo jednak jest to kraj, który został, czy jest pozbawiony po prostu sił zbrojnych i może obawiać się operacji o charakterze zbrojnym i uderzenia na własne terytorium. Natomiast co do Azowstalu, to też jeszcze jedno bardzo ważne stwierdzenie. Dobrze, że o tym w ogóle przypomniałeś, dobrze, że o tym powiedziałeś. Słyszę chyba twojego kota w tle.
Tak, to jest moja kotka, prawda.
To ten taki dobry, dobry znak życia w Kijowie, dlatego pozwoliłem sobie o tym powiedzieć. Ale wracając do kwestii Azowstalu i do tych żołnierzy, o których opowiadałeś, i tego procesu pokazowego, przecież rzeczywiście te osoby miały być zwolnione. Takie były ustalenia, gdzie padły gwarancje międzynarodowe. I to jest kolejny moment, gdzie Ukraina, ukraińskie społeczeństwo będzie mogło mieć pretensje do społeczności międzynarodowej, że nie zostały zrealizowane te gwarancje, że znowu złamano ustalenia, że instytucje międzynarodowe, które miały gwarantować bezpieczeństwo tych osób, nie dotrzymały tych swoich zobowiązań i teraz w procesach pokazowych, które doskonale znamy z historii Polski, z tego, jak Sowieci wykorzystywali procesy pokazowe przeciwko polskim żołnierzom. Teraz taki proces pokazowy może dotyczyć żołnierzy Azowstalu. Tragiczna sytuacja. Dmytrze, noc w Kijowie rozumiem, że była spokojna.
Była spokojna i w ogóle cała noc w całej Ukrainie była względnie spokojna oczywiście, bo nad obwodem mikołajowskim też zniszczono było w 3, jeżeli nie mylę się, drony te irańskie, tak? A wreszcie obwodów było nareszcie spokojnie.
Spokojnie, bo działa ukraińska obrona przeciwlotnicza i odnosi sukcesy. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za informację, za korespondencję i z Kijowa przenosimy się do Lwowa, gdzie jest Artur Żak. Dzień dobry, Arturze.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry, Dmytrze. Witam serdecznie słuchaczy Radia WNET z Lwowa.
Chociaż, Arturze, przeniesiemy się w rozmowie z tobą z Lwowa nad Dniepr, przeniesiemy się do Energodaru, gdzie zakończyła się misja Rafaela Grossi, szefa Międzynarodowej Agencji Atomowej. Co stwierdził Grossi? Jakie są ustalenia tej misji?
Moje informacje będą informacjami krótkimi, tak jak konkluzja między innymi generalnego dyrektora Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, a mianowicie 15 czerwca Rafael Grossi po raz trzeci odwiedził Energodar, czyli zaporowską elektrownię jądrową. Po oczekiwaniu mniej więcej doby na warunki bezpieczeństwa wizytował elektrownię jądrową. No i Grossi w swojej wypowiedzi, w swoich wnioskach pokontrolnych stwierdził, że jedną z głównych konsekwencji zniszczenia tamy w Nowej Kachowce jest obniżenie poziomu wody w zbiorniku chłodzącym elektrownię i to jest bardzo ważne dla bezpieczeństwa stacji, czyli w tym wypadku elektrowni jądrowej. Teraz poziom wody pozostaje na wystarczającym poziomie, aby zakład mógł zachować bezpieczeństwo przez pewien czas, powiedział Grossi. I to tyle, czyli Rafael Grossi wizytował elektrownię i jedyna oficjalna konkluzja to to, że do działania elektrowni jądrowej jest potrzebny zbiornik z wodą, który chłodzi m.in. reaktory tej elektrowni. O tym się dowiedzieliśmy. Możliwe, że są jakieś ustalenia niejawne, niemniej jednak oficjalny komunikat był tylko taki. Nawet nie dowiedzieliśmy się, dlaczego Rosatom, czyli ta spółka państwowa rosyjska, od jakiegoś czasu uniemożliwia Energoatomowi, czyli spółce ukraińskiej, która powinna kontrolować działanie elektrowni, pozyskiwania bezpośrednio z czujników informacji. To jest tylko i wyłącznie przekazywane przez stronę rosyjską. Jeszcze do niedawna było tak, że ukraiński Energoatom mógł bezpośrednio pozyskiwać dane z czujników, na przykład o poziomie promieniowania na stacji. Teraz tego nie może robić, no ale niestety Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej na to pytanie mi i wszystkim innym obywatelom Ukrainy nie odpowiedziała. No ale dziękujemy Rafaelowi Grossi za bardzo cenną informację o tym, że do działania elektrowni jądrowej jest potrzebna woda. Pawle?
Dużo, dużo ironia w twojej wypowiedzi, trochę chyba też żalu, że jednak w tej sprawie też nie ma większej stanowczości, a przecież Ukraina od samego początku apeluje i mówi o tym, jak wielkim niebezpieczeństwem może się skończyć, czy jest właściwie obecność rosyjskich wojsk na terenie elektrowni w Energodarze, elektrowni jądrowej, zaporowskiej elektrowni jądrowej. I rzeczywiście ta wizyta na razie nic w tej sprawie nie zmienia. Ale mamy też dobre informacje z przestrzeni międzynarodowej, a przede wszystkim z relacji polsko-ukraińskich. Wczoraj nie zdążyliśmy omówić tego tematu, ale odbyła się ważna rozmowa pomiędzy prezydentem Andrzejem Dudą i prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Rozmowa telefoniczna tym razem.
Шановні українці, щойно говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою.
Życzę wam zdrowia, drodzy Ukraińcy. Właśnie rozmawiałem z polskim prezydentem Andrzejem Dudą.
Годинна розмова, передусім безпекова тематика.
Była to godzinna rozmowa przede wszystkim na temat bezpieczeństwa, sytuacji na polu walki i broni dla naszych żołnierzy.
Ситуація на полі бою зараз, зброя для наших воїнів, снаряди. Подякував за виконання попередніх оборонних домовленостей.
Podziękowałem za realizację dotychczasowych porozumień obronnych.
Звичайно, в кожній розмові приділяємо значну увагу довгостроковій безпеці та гарантіям миру.
Oczywiście w każdej rozmowie zwracamy szczególną uwagę na długoterminowe bezpieczeństwo i gwarancję pokoju nie tylko dla nas.
І не лише для нас. І завжди результативна Польща цілком реалістично сприймає потребу в членстві України в НАТО.
Jak zawsze skuteczna Polska całkiem realistycznie postrzega potrzebę członkostwa Ukrainy w NATO i to jest obiektywna potrzeba.
І це об'єктивна потреба. Ми разом напрацьовуємо конкретний зміст для саміту Альянсу у Вільнюсі.
Wspólnie opracowujemy konkretne treści na szczyt sojuszu w Wilnie. To jest właśnie ten moment, w którym powinny zostać zburzone rosyjskie założenia, że ktoś w NATO nadal boi się Rosji.
Це саме той момент, коли мають бути повністю розбиті російські припущення, що нібито хтось в НАТО досі боїться Росії.
Takie założenia podsycają agresywne ambicje Rosji, powinniśmy i możemy je zneutralizować.
Такі припущення підживлюють російські агресивні амбіції. Маємо і можемо їх знешкодити.
Dziękujemy Polsce za wsparcie Ukrainy i rzeczywiste wzmocnienie NATO.
Дякуємо Польщі за підтримку України і реального посилення НАТО.
To był fragment przemówienia, wieczornego przemówienia prezydenta Zełenskiego i to był początek przemówienia, czyli na samym początku prezydent Zełenski opowiedział o rozmowie z prezydentem Dudą. No i jak szanowni słuchacze słyszeli, to co powiedział prezydent w swojej odezwie. No teraz zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała już bezpośrednio w Wilnie na szczycie NATO.
Nie ma żadnej wątpliwości, że stanowisko Polski w sprawie przyjęcia Ukrainy do NATO jest zdecydowanie najdalej idące ze wszystkich państw. Mamy kolejną rezolucję też europejską w sprawie tego, że Ukraina powinna być w NATO, ale tutaj jest wskazanie daty po zakończeniu wojny, a z tego, co chyba możemy wywnioskować, bo to też do końca nie jest powiedziane, Polska wydaje się, że byłaby skłonna nawet wcześniej zobaczyć Ukrainę w strukturach NATO. Czy są jakieś komentarze na ten temat na Ukrainie? Czy Ukraina wierzy w to, że może być przyjęta do NATO w czasie trwania konfliktu z Rosją?
Swoją odpowiedź bym podzielił na dwie części. Oczywiście to jest dostrzegane, że Polska i nie tylko zresztą Polska, bo na przykład Litwa, Łotwa i Estonia ma bardzo podobne, jak nie identyczne stanowisko do Rzeczypospolitej Polskiej. Niemniej jednak większość komentatorów nie do końca wierzy w pełną akcesję Ukrainy do NATO w trakcie trwania konfliktu zbrojnego. Są dyskutowane różnego rodzaju modele, czy też model izraelski, czy też nawet ostatnio został wrzucony do przestrzeni informacyjnej, wrzucona informacja o modelu, coś na kształt modelu fińskiego do momentu wejścia bezpośrednio do NATO, że NATO niby to gwarantowało, czy niby to gwarantowało bezpieczeństwo nawet do pełnego wejścia do NATO Finlandii. Więc to jest dyskutowane, ale czy ktoś wierzy w całkowite wejście do NATO? Wydaje mi się, że takich komentarzy nie ma.
Zobaczymy, co wydarzy się na szczycie w Wilnie. Wygląda na to, że Radio WNET będzie miało tam mocną ekipę swoich korespondentów i szczyt NATO będziemy śledzić. Ciekawe są te rozmowy, które teraz odbywają się z dala od mediów. Ciekawe, być może kiedyś historia pomoże nam dowiedzieć się, jak to wszystko wyglądało. Może dożyjemy do tego momentu, chociaż oczywiście chcielibyśmy już wiedzieć to teraz. Ale gdy rozmawiamy o NATO, gdy rozmawiamy o Ukrainie, bardzo często pokazujemy też w naszych audycjach, jak Ukraina zmieniła się przez ten ostatni czas, jak zmieniła się też w tym sensie i militarnym, ale też politycznym. Pokazujemy pozytywne tendencje, ale czasami ciężko się powstrzymać przed krytyką w sytuacjach kompletnie niezrozumiałych.
użyję trywialnego określenia, śmierdzących korupcją na setki kilometrów. O co chodzi, Arturze, z bębnami w schronach?
Szczerze mówiąc, że na początku potraktowałem tę informację jako fake, ale identycznie zresztą tak jak ty, ale jak zacząłem sprawdzać w systemie Prozorro, to jest taki system, gdzie są wszystkie przetargi państwowe, no prawie wszystkie, te niezwiązane oczywiście bezpośrednio z zakupami obronnymi, to dziennikarze dotarli do informacji, że między innymi kijowskie schrony w jednej dzielnicy z Kijowa, dokładnie w Dnieprowskim rejonie, czyli w dnieprowskiej dzielnicy miasta Kijowa, zakupiły 300 bębnów. Takich bębnów skórzanych do gry za kwotę 890 tysięcy hrywen. To jest około 80 tysięcy złotych, zaznaczam, 80 parę tysięcy złotych. I tych bębnów kupiono 300. I jak zarówno internauci, jak i dziennikarze zaczęli sprawdzać inne zakupy na potrzeby tych schronów, tych ukryć w Kijowie, to na przykład znaleźli też elektropatelnię za 720 tysięcy hrywen. Jedną elektropatelnię, która kosztowała, to jest akurat wychodzi na to, że około 70 tysięcy złotych, ale także kupiono na przykład krajalnicę do warzyw. I ja tak czytając tę listę zakupów stwierdziłem, że prawdopodobnie te ukrycia mają wzmocnione stropy, mają alternatywny dostęp do wody, mają alternatywne wyjście, co najmniej dwa wyjścia i wiele innych rzeczy, które bezpośrednio ratują życie, jak należy zakupywać bębny, żeby, no, według tych, co zamawiali, żeby zdejmować stres u tych, co się w tych ukryciach chowają. Pawle?
Czyli dobrze, Arturze, żeby dobrze zrozumieli nasi słuchacze. Ktoś wymyślił, że trzeba kupić bębny, które będą wstawiane do schronów i w czasie rosyjskich ataków rakietowych będzie można sobie bębnić na tych bębnach w schronach po to, żeby sobie zdjąć stres.
Zgadza się, jednocześnie smażyć burgery na elektropatelni za 70 tysięcy złotych, jednocześnie krojąc warzywa w krajalnicy do warzyw za jakieś 20 tysięcy. Więc tak złotych, zaznaczam. Więc pewnie tak.
A
Tak ktoś to wymyślił.
widziałem te mobilne schrony, rzeczywiście te takie betonowe, przenoszone budowle, które umożliwiają szybkie schowanie się nawet z ulicy w czasie ataku rakietowego, ale ciężko mi sobie wyobrazić, że ludzie będą się tam chować i będą sobie bębnić na bębnach. Wygląda to jakąś absurdalną sytuację. Zresztą takie są też tłumaczenia ukraińskich działaczy, że tutaj gdzieś pojawia się jakiś dziwny wątek finansowy i być może próba wyprowadzenia pieniędzy. Mało czasu, ale też o pieniądzach, tylko o wsparciu dla Ukrainy mamy jeszcze powiedzieć. Piknik strzelecki, Arturze.
Zgadza się, piknik strzelecki organizowany przez Stowarzyszenie Braterstwo Broni Tobie Ojczyzno w miejscowości Bielcza, to jest pomiędzy Bochnią a Tarnowem. Piknik odbędzie się 18 czerwca o godzinie 10. Jest wiele różnych atrakcji, między innymi zawody strzeleckie, pokaz broni, demonstracja i instruktaż użycia broni. Można będzie pojeździć pojazdami, a cały dochód z tej inicjatywy pójdzie na wsparcie, na zakup środków medycznych dla Polaków, obywateli Ukrainy walczących na tej wojnie. Zaznaczam, że to jest któraś z rzędu już inicjatywa tego zacnego stowarzyszenia z Małopolski.
I do tego tematu powrócimy, ale dzisiaj to już ostatni temat w raporcie z Kijowa. Z Lwowa żegna się na pewno Artur Żak, z Warszawy Paweł Bobołowicz. Za chwilę wiadomości, a ja zapraszam Państwa do programu wschodniego jutro o godzinie 10. Do usłyszenia.
Raport z Kijowa.